Dziś na kanale Bufor i Drewno bardzo ważne pytanie. Czy zbiornik typu bufor wystarczy, żebyśmy mieli ciepłą wodę w naszej instalacji? Czy kupujemy zbiornik tylko bufor, do tego wężownica, czy oprócz tego zainstalowujemy jeszcze w naszej, w naszej kotłowni oddzielny zbiornik na ciepłą wodę użytkową? Czy bufor, czy bufor i zbiornik? To dzisiaj będziemy o tym rozmawiali. Dostałem maila w tej sprawie i dzisiaj odpowiem na to pytanie. Zapraszam do oglądania filmu. Witajcie moi drodzy na kanale Bufor i Drewno, a dzisiaj będziemy rozmawiali na temat taki, czy zbiornik typu bufor ciepła wystarczy nam, żebyśmy mieli jednocześnie ciepłą wodę w naszej instalacji, czy trzeba jednak mieć oddzielny zbiornik do ciepłej wody użytkowej, jakie są za, jakie są przeciw. Napisała to do mnie jedna osoba na jednym z tych ze starszych filmów, ale również takie pytania powtarzają mi się często na wiadomościach w mailu, w związku z tym postanowiłem, że dzisiaj napiszę, e, już nie będę odpisywał tym osobom, tylko po prostu napiszę to w formie filmu, tą odpowiedź, także mam nadzieję, że ta odpowiedź będzie dla Was satysfakcjonująca. Jak to wygląda z mojej strony? Słuchajcie, e, pierwsze za, żeby mieć łączone. Jeżeli mamy w instalacji naszej do ciepłej wody użytkowej mamy w łazience wannę, a mamy na przykład prysznic, to już tutaj się zapala znak zapytania. Jeżeli mamy prysznic i tej wody wychodzi mniej, możemy sobie zrobić właśnie w takim buforze, kupić bufor z wężownicą i będzie nam ta wężownica ogrzewała się z ciepłej wody z buforu i będziemy mieli tą ciepłą wodę do użytkowania w formie, w formie właśnie yy, prysznica na przykład w łazience. Ale jeżeli będziemy mieli wannę, byśmy chcieli mieć tej wody ciepłej więcej, to też tutaj wiele osób już się pytałem, czy taka, czy taka wężownica nadąży nagrzać się z tej ciepłej wody tutaj, jeżeli żeby to szła na, na ciepłą wodę do naszej tutaj wanny. Mi się wydaje niestety, że to się nam nie sprawdzi. Druga rzecz, czy mamy cztery osoby w domu, czy mamy sześć osób w domu, czy mamy trzy osoby w domu, czy mamy jedną osobę w domu, to też jest zależne od tego, czy ten bufor wystarczy, żebyśmy mieli tylko na, byśmy mieli i na ogrzewanie, i na ciepłą wodę użytkową, wtedy już właśnie z tej wężownicy. Jak to wygląda, jaka jest, jaka jest moja, jakby moja opinia jako użytkownika po kilku sezonach? Gdy mamy bufor ciepła powyżej tysiąca litrów, jak wiecie, ja mam tylko sześćset, jak mamy bufor ciepła powyżej tysiąca litrów, to wtedy możemy sobie darować i nie zakładać takiego urządzenia właśnie na ciepłą wodę użytkową, bo nawet jeżeli mamy panele, Tak jak niektórzy z Was mają. Czy mają nadmiar prądu i chcą sobie taką grzałeczką, jak tutaj ja mam, tylko ja mam akurat na, na panele w formie tego prądu niezależnego. Możemy sobie tą grzałkę wkręcić, możemy sobie ogrzewać nasz bufor w takim okresie letnim i na pewno ta woda będzie ciepła. Natomiast jeżeli właśnie jest sześćset litrów, to moim zdaniem w okresie takim ogrzewania tej energii będzie nam brakowało, bo zauważmy, że będziemy używali go czy rano, czy jak wrócimy z pracy, tą ciepłą wodę, już nam będzie z tego buforu kilka tych kilowatów ciepła będzie nam na pewno mniej. Jeżeli mamy małą instalację, to może tego nie odczujemy. Jeżeli mamy taki metraż jak ja mam sto sześćdziesiąt metrów, ponad sto sześćdziesiąt metrów użytkowej, myślę, że to na pewno byłaby duża różnica. Myślę, że nawet około trzech godzin ogrzewania byłoby mniej, niestety. W związku z tym, jeżeli macie bufor albo planujecie kupić bufor większy, minimum tysiąc litrów, a będziecie mieli tylko yy, w łazience, będziecie mieli prysznic, to myślę, że ta yy, w środku, w buforze na pewno zda egzamin, jeśli chodzi o, yy, o naszą tutaj opcję związaną z, z takim tym wymiennikiem. Natomiast gdzie mamy wannę, albo gdy bufor ciepła już jest zakupiony i jest no, pięćset, czterysta, trzysta czy sześćset litrów, to moim zdaniem technicznie, tak, jako użytkownik, niestety może Wam zabraknąć tej, tej wody, albo po prostu ona się nie będzie tak szybko też nagrzewała w tym naszym wymienniku, czyli w tej wężownicy. Tu na przykład, jeżeli chodzi o wężownicę, to w mniejszym, w mniejszym e, urządzeniu, jakim tutaj mamy, tutaj e, jest to sto czterdzieści litrów e, e, bańka do ciepłej wody użytkowej i wlot tutaj e, ciepłej wody użytkowej i wlot, wylot tutaj. E, to wyczytałem w instrukcji, że ta spirala, czyli ta wężownica, która tutaj jest, to jest uwaga, miedziana, nie jest to stalowa, tylko tutaj właśnie podobno jest miedziana, z tego, z tego co tutaj doczytałem, to Wam powiem, że ma pięć i pół metra. pięć i pół metra bieżącego tej spirali w środku jest i naprawdę powiem szczerze, nagrzewa się w miarę szybko. Myślę, że czterdzieści pięć minut, jak jest wychłodzony cały ten zbiornik sto czterdzieści litrów do pełna, to myślę, że sto czterdzieści litrów to tam poniżej godziny na pewno to się nam nagrzeje, jeżeli oczywiście korzystamy z ogrzewania kotła. Panele fotowoltaiczne. Czy mamy produkcję prądu normalną i po prostu jest grzałka standardowa wpięta do dwieście trzydzieści woltów, czyli do naszego gniazdka, czy mamy instalację niezależną, gdy mamy właśnie też podpiętą tą, nasz, tą naszą grzałkę i ona grzeje nam tylko w, jakby w, okre-, w czasie, kiedy jest słońce, Też nam daje plus, że ta temperatura w tym buforze zawsze będzie duża w okresie letnim. Natomiast w okresie zimowym to jest minus tego, że niestety przy takiej litrażu jak ja mam, na pewno i wannie, bo jedną łazienkę mam z wanną, drugą łazienkę mam z prysznicem, to na pewno taki bufor moim zdaniem wolałbym, żeby więcej wody było właśnie w instalacji, żeby była dłuższa przerwa między rozpalaniami, żeby nam na dłużej ta ciepła woda starczyła i wolę mieć niezależną, niezależny, niezależne ogrzewanie właśnie w formie, <clears throat> w formie, przepraszam, w formie naszego tutaj y, urządzenia, jakim jest oczywiście bolier ciepłej wody użytkowej. Czy pionowy jest dobry? Jest bardzo dobry. Też takie pytania otrzymuję. Czy widzisz różnicę między pionowym poziomem? Przede wszystkim ta woda dzieli się, jeżeli nagrzewamy, to mamy tutaj właśnie, jest ten podział wody, dzięki temu ta grzałka też fajnie cały czas pracuje. Gdy miałem poziomy, poziomy, słuchajcie, układ niepionowy i też tą grzałkę miałem w innym bojlerze i ogrzewałem e, za pomocą paneli. Też było wtedy pięć paneli w poprzedniej instalacji, bo te panele już mam dużo dłużej, mam chyba bodajże dziewiąty rok już idzie tej instalacji, czy ósmy, osiem, o, osiem albo dziewięć lat. No powiem Wam szczerze, że, że wtedy w ciągu dużych, dużego słońca ta woda po prostu się wyłączała, to znaczy nagrzało się do siedemdziesięciu pięciu stopni, komputer wyłączał i dalej grzałka nie grzała. No i oczywiście w tym poziomie też ona była na środku jakby ustawiona i tej wody, jakby to powiedzieć, definitywnie używała mniej. A tutaj po prostu ona grzeje już od samego dna. Także to też jest plus, że jest po prostu ten podział wody i ta górna część, tam stamtąd idzie temperatura, idzie, idzie woda ciepła już z góry spobierana do instalacji. I tak to też wygląda. Podsumowując, czy warto yy, kupować tylko jeden bufor, a nie kupować zbiornika ciepłej wody użytkowej? To zależy od Waszych instalacji, od tego, czy będziecie właśnie mieli duże zapotrzebowanie wody, czyli czy będzie wanna, czy będzie yy, bardziej prysznic, ile osób mieszka w domu, yy, jaka je, jaki jest pobór tej ciepłej wody, nie tylko użytkowej, ale tej wody z buforu, czy po prostu bardziej macie instalację związaną z grzejnikami, przykładowo, że jest sto procent grzejników, czy jest instalacja mieszana, czy jest i podłogówka, czy jest tylko podłogówka. To też są różne na to odpowiedzi na różne pytania. Jeżeli macie pytania z tym związane, jakieś szczegółowe, jak to przeliczyć, czy jak, jak, jaki ten bufor założyć, oczywiście można się kontaktować, czy pod filmem, czy można napisać maila, czy można również na naszą grupę facebookową. Tam wiele osób zadaje pytania, także myślę, że myślę, że Wam się na pewno też tutaj, tutaj spodoba. Zapraszamy do, na tą grupę. A z mojej strony to byłoby wszystko dzisiaj. Dziękuję, że wysyłacie pytania. Staram się co jakiś czas też Nie mówię, że codziennie zaglądam na maila, ale co dwa dni, co dwa, co trzy dni zaglądam na maila, bo tych naprawdę wiadomości jest bardzo dużo i staram się odpisywać hurtem, także jeżeli ktoś czeka dwa lub trzy dni, to, to proszę o cierpliwość, na pewno wiadomość zostanie odpowiedziana. Dziękuję serdecznie za dzisiaj, pozdrawiam i do zobaczenia następnym razem. Cześć.